Cześć, ja jestem Bihar, a dziś zagramy w Minecrafta. Cześć, dzisiaj rozpocznę nową survivalową przygodę na Minecrafcie jeden osiemnaście i bez zbędnego przedłużania stworzę nowy świat. Nazwę go po prostu Minecraft Przygoda. E, tryb gry przetrwanie, poziom normalny. Tutaj wszystko się zgadza. Tworzymy nowy świat. E, ogólnie będę wam pokazywał, jak wygląda mój, e, moja przygoda survivalowa, co robię, jakie budynki. E, dawno nie grałem w Minecrafta, więc, więc to będzie dla mnie taki powrót e, do tej gry. Oczywiście mniej więcej wiem, co tam się w międzyczasie działo, e, jakie, jakie były zmiany w Minecrafcie. Ja chyba ostatnio grałem na, na wersji jeden czternaście e, i właśnie zaczęliśmy w... Czy tutaj rośnie... A, myślałem, że brzoza na brzozie rośnie. No nieważne. No tak, są różne teraz te brzozy. One są takie ładniejsze, tak? Więc to jest fajne. Oczywiście mamy shadery. Tutaj ta planeta jest. Ja ją później usunę, bo bawiłem się w tych shaderach i usuwałem tą planetę, bo ona mi się nie podoba. Oczywiście link do, do wszystkich dodatków, jakie tutaj wrzuciłem, będziecie mieli w opisie. A na razie skupię się przede wszystkim na znalezieniu jakiegoś fajnego miejsca na, no, na zbudowanie swojego pierwszego domu. Bardzo bym chciał, żeby to było, była jakaś łąka, najlepiej koło rzeki, może żeby tej wody było znacznie więcej. O, z tej strony na przykład. Tylko że, tylko że też nie chciałbym, aby tutaj wszędzie były te brzozy. Wolałbym też jakieś inne drzewa, bo to jest, wiecie, dostęp do różnych rodzajów drewna jest bardzo ważny, a tam są wszędzie brzozy. A! Ten efekt światła o poranku jest taki trochę, e, trochę dziwny, ale on mi się podoba. Nie wiem jak wam, e, możecie dać mi znać, co o tym sądzicie, czy, czy jest to dosyć fajny taki, e, fajna opcja tego shadera, czy lepiej, lepiej pomyśleć o czymś innym. Tutaj są fajne, e, fajne miejsca. A to tak powinno być. Taki kanał dziwny tutaj się zrobił. Może i tak. Dobra, szybko tam podbiegnę i zobaczę, czy jest tam jakaś fajna miejscówka.
Oczywiście nie zamierzam, e, <laughs> nie zamierzam wyłączać nagrywania, bo może się coś fajnego zdarzyć, prawda? O, jest dżungla. O, jest. <laughs> Jest wioska. Dobra. E, czyli to może być to miejsce. To mo- o, jak fajnie. Dobra, to mi się już podoba. Tu już mi się podoba. Tylko teraz po której stronie wody? Nie chcę tutaj koło wioski się budować, bo jednak wolałbym mieć tych wieśniaków na dystans, żeby po prostu imi, nimi się teraz nie zajmować. Chciałbym mieć spokojną głowę, jeśli chodzi o nich. Nie chcę po prostu, żeby zombiaki mi ich zjadły. Tam raczej nie, raczej, raczej, raczej tam gdzieś, nie? Raczej tam, po tamtej stronie, więc tutaj już jest, już jest chyba to miejsce wybrane. Skoro jestem w wiosce, to popatrzę, co oni tutaj mają, czy to jest jakaś porządna wioska, bo już mi głód zszedł na, na niski poziom, więc fajnie byłoby coś zjeść. Tutaj nie pamiętam, w jakich, w jakich, w jakich domkach są skrzynki. Na przykład w tym jest. O, i bardzo dobrze. Od razu sobie zjem. A gdzie jest chleb? O. Od razu sobie zjem. Ale fajnie, fajnie, że jest wioska. I to całkiem taka duża, więc tym bardziej fajnie. Zaraz zobaczę, czy jest kowal gdzieś. Oby był. Kolejny chleb, siodełko i... O, od razu się ubiorę. Nie no, fajna wioska się tutaj trafiła. Małe wieśniaki też są. Subcio. Subcio. Naprawdę fajnie się trafiło, fajnie się trafiło ten świat. Eee, tutaj nic nie ma. O, myślałem, że creeper tam stał. <laughs> Byłoby dziwne, <laughs> ale, ale się troszkę przestraszyłem. Tam jest jeszcze jeden budynek. Tutaj chyba jeszcze nie byłem. Nie ma nic. Jeszcze tamten budynek. Chyba tam są dwa nawet budynki, więc, więc super. O, tutaj się trochę...
Nie no, świetny, to jest naprawdę świetny start. Warto szukać wioski. To nie jest dosyć trudne. To nie jest trudne znaleźć jakąś, ale warto naprawdę szukać wioski i cieszyć się z jej dobrodziejstw. Bo to jest duże ułatwienie na start. To jest bardzo duże ułatwienie. To jest w ogóle duży budynek. Kurczę. To nawet nie wiedziałem, że takie wielkie mogą... Chociaż chyba kojarzę ten budynek. Dobra, mnóstwo chleba. To mi się podoba. Mnóstwo chleba, mnóstwo ziemniaków, jakaś książka, jakaś sadzonka i jeszcze szmaragd. Dobre, dobry lód tutaj z tej wioski. Chociaż mógłby być lepszy, gdyby był jakiś jeszcze tutaj kowal. Ale no, aż dziwne, że taka duża wioska, a kowala nie ma, chyba że po prostu gdzieś go przeoczyłem i, i nie zauważyłem budynku kowala. A tam jeszcze jest, zobaczcie, kurde, to jest naprawdę duża wioska. Ale to jest taka mała, to jest taki mały domek. Co on się tak świeci? To te shadery tak robią? Kurczę, muszę, muszę popatrzeć jeszcze na te shadery, na, na, na te różne opcje. Eee, chociaż nie, teraz się tak nie świeci. Hmm. Mo- może się świecił od tej, od tej pochodni. Nie wiadomo. E, w każdym razie w kościele raczej nic nie ma. Nie ma żadnej skrzynki, z tego co pamiętam. Tam jest tylko ten stół alchemiczny. A teraz udaję się powoli na tamto miejsce, bo tam najprawdopodobniej po prostu się pobuduje. Powiem tak, to jest lepiej niż myślałem, bo zobaczcie, że tam od strony wioski na tą, na tą część, gdzie chce się pobudować, prowadzi tylko taka część, tak, taki, taki mały, e, takie małe wzgórze nawet bym powiedział, taki, taki pagóreczek. Od tamtej strony jest, no tam jest bardzo fajna rzeka, bardzo mi się podoba. I z tego co widzę, no tutaj jest ten las, tak? Ale ten las najprawdopodobniej będzie karczowany przeze mnie już jak będę coraz bardziej się rozbudowywał. Więc póki co zajmuję się, zajmuję tutaj tę, tę część, tę taką, powiedziałbym, wysepkę, ale no jakby tutaj, jakby tutaj puścić wodę, to prawie jak wyspa. Co ja mówię przecież jeszcze tutaj. Dobra, mniejsza z tym. E, zaczynam szukać jakichś surowców. Najpierw chyba zbuduję sobie po prostu jakąś taki szałas z dirta.
Chyba tak, bo nie ma już czasu. A dobrze byłoby pójść spać, tam są owce. To jeszcze może szybko ogarnę jakieś łóżko. Chociaż mogę się przejść do wioski po prostu. Może po prostu prześpię się w wiosce. I to będzie chyba najlepszy, najlepszy pomysł. W międzyczasie poszukam e, jakiegoś żelaza, e, żeby ogarnąć narzędzia. Chyba mi nie spadło. A, chyba mam. Dobra, myślałem, że mi nie spadło. Postaram się ogarnąć jakieś narzędzia w międzyczasie. Te, te narzędzia oczywiście żelazne, tak żeby po prostu działać. I zbuduję taki podstawowy domek, taki, taki żeby był. Taki, żeby był, taki, żeby przez te najbliższe kilka dni mi po prostu dawał schronienie. No oczywiście zanim nie znajdę sobie jakiegoś, jakiegoś lepszego, większej ilości surowców. A tutaj zobaczcie, jak wygląda to niebo, nie? Ono jest naprawdę fajne. Bardzo mi się podobają te gwiazdozbiory. To jest naprawdę coś. I tak wcześniej już to widziałem i się zastanawiałem, czy te gwiazdozbiory są odzwierciedleniem prawdziwych gwiazdozbiorów, ale wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Na pewno nie, bo nie widzę. One są podobne do prawdziwych gwiazdozbiorów, ale nimi nie są. Ło! Ha! <laughs> Już sorry, sorry, no wiem, że się nie wyspałeś, ale he. Miałem ważniejszą potrzebę. E, dobra, to co jest, e, to co teraz muszę zrobić, to przede wszystkim nazbierać drewna, wkopać się trochę w ziemię, chociaż tam mijałem jakiś, jakiś, jakąś jaskinię małą. O nie, creepery, trzeba uważać. Chyba tutaj gdzieś mijałem tą jaskinię. Tutaj to? To jest to? Nie, to jest woda po prostu. Hmm. W pierwszej kolejności zrobię sobie kill off i się wkopię. Chyba po prostu pod siebie się wkopię. Chociaż wiem, że nie powinno się kopać pod siebie. To może tak. Bo tutaj nie wiadomo, kiedy będzie jaskinia, więc <laughs> lepiej być ostrożnym.
No i super, tylko pytanie, czy drewnianym żelazo? Chyba tak. Uuu. Tylko czy ja to dzisiaj zrobię? Nie. Nie kopię się drewnianym żelaza. Pamiętajcie. Nie kopię się drewnianym żelaza. Aj, mam nadzieję, że starczy chociaż tam na kilof. Że jest tam wystarczająco tego żelaza na kilof. Dobra, e, kamienny. E, czego ja nie mam? Aha, nie mam po prostu patyków, tak? O. Ej, co jest? Dobra. E, kamienny kilof. I wracam do dziury. A co to, to, to? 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 Ruda żelaza. A, no tak, bo to teraz nie wypada yy, klocek, że tak powiem, tylko wypada ruda, ale to jest jeden do jednego, tak jakby cały czas. Ale idealnie na... Tylko pytanie, czy na kilof, czy może lepiej na siekierę, bo bardziej będę siekiery potrzebował. Dobra, tam to się przepala, a ja pójdę jeszcze pokopać. O, jest ta. Co to jest? Miedź, tak? Ruda miedzi, dokładnie. Ale dużo tego wypada, aż trzy. O, jest! A nie, myślałem, że to żelazo. <laughs> A to dirt. <laughs> Eee, nie, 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 nie. Siekierę. Siekierę i kręcę dom. Najpierw zacznę, albo niech tam to drzewo sobie będzie. Tutaj będę ciął. Już trochę tego mam. sześćdziesiąt i dziewiętnaście brzozy. Hmm, chyba to jeszcze powinienem wyrównać. I gdzieś tutaj postawi, postawię swój dom. Tak trzeba zrobić. Dobra, teren trochę wyrównany. I zaczynam już stawiać te klocki. Jakkolwiek to brzmi. <laughs> Totalnie bardzo prosty dom. Bardzo prosty, bez jakichś tam ulepszeń.
Ok, domek już zrobiony, co prawda jest na razie ubogi, ale to dlatego, że nie mam węgla, nie ma, no i nie mam czasu, tak, na coś, na coś, na coś więcej, więc myślę, że na dziś chyba zakończę ten odcinek. Widzimy się następnym razem. Ja w międzyczasie postaram się ten dom tak trochę już dopicować, chociaż raczej nie zmieni on za bardzo kształtu. Będzie on nadal mniej więcej tak wyglądał. Po prostu dodam okna, dodam trochę światła, może jakąś podłogę mniej trawiastą i postaram się znaleźć jakiś, e, jakieś łóżko, jakieś meble i tak dalej. No i może to zejście do, do mojej piwniczki e, zrobię jednak w środku domu, a nie na zewnątrz. Dobra, dziękuję bardzo za, za to, że dotrwaliście do końca. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!